Pan radny Dryniak.
Daniel. Kworum
Proszę potwierdzić kworum. Pan radny Daniel Dryniak.
Coś mu się popsuło chyba.
Dziękuję bardzo. Siedem obecnych siedemnastu radnych, sześciu nieobecnych. Obrady są prawomocne. Czy są jakieś wnioski w sprawie zmiany w porządku obrad? Nie widzę. W związku z powyższym <clears throat> zwracam się do, wnioskowa- do pana prezydenta jako wnioskodawcy o wyrażenie zgody na wprowadzenie w punkcie trzecim trzy a projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej odebrania tytułu honorowego obywatela miasta Przemyśla, projekt dwieście dziewięć przez dwa tysiące dziewiętnaście i wprowadzenie w punkcie trzy b projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na naruszenie praworządności i bezczynności prezydenta miasta Przemyśla, projekt numer dwieście trzydzieści sześć przez dwa tysiące dziewiętnaście. Czy pan prezydent wyraża zgodę? Dziękuję bardzo. Sprawdzamy, proszę państwa, jeszcze raz kworum. Dziękuję. Jeszcze pan Leszczyński.
Te dwie, tak?
Dziękuję bardzo. siedemnastu radnych jest. Proszę państwa, wprowadzamy teraz w punkcie trzy a projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej odebrania tytułowego honorowego, tytułu honorowego obywatela miasta Przemyśla, projekt numer dwa tysiące dwieście przez dwa tysiące dziewiętnaście. To jest ten projekt, który poprzednio...
Wniosek formalny był. No ja wcześniej złożyłem wniosek formalny.
A nie widziałam.
No ja złożyłem wcześniej. To już nie widać. No.
Nie, nie było, niestety. Nie, nie.
No był wniosek formalny, panie przewodniczący. Zaproszony był.
Ja go nie widziałam. No.
Proszę bardzo, pan przewodniczący, wiceprzewodniczący Maciej Kamiński.
Panie Prezydencie, Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, ja chciałem prosić dosłownie o pięć minut przerwy i spotkanie w sprawie tych dwóch projektów z Panią Przewodniczącą i szefami klubów o pięciominutową przerwę i spotkanie. Bardzo proszę o wyrażenie zgody. To jest mój wniosek formalny.
W takim razie przegłosujemy ten wniosek formalny. O które projekty chodzi?
No te dwa. Tak.
Te dwa wprowadzone, tak?
Tak, ponieważ dopiero teraz żeśmy się dowiedzieli, dlatego bardzo bym prosił. O pięć minut dosłownie. Bardzo proszę o zrozumienie.
Moment. Moment. Wniosek przeszedł, proszę państwa, pięć minut, pięć minut przerwy. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, tak?
Bardzo.
trzy A projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej odebrania tytułu honorowego obywatela miasta Przemyśla, projekt numer dwieście przez dwa tysiące dziewiętnaście. Głosujemy. Kworum nie, bo wszyscy... Aha, no kogoś nie ma. Nie, wszyscy są, wszyscy są, już nie będzie.
Mi nie wyskoczyło.
Pani Gosia Gazdowicz. O, idzie. Pan Dariusz Lasek. Pani Małgo, pani... Dziękuję bardzo. siedemnaście osób, siedemnastu radnych za. Projekt został wprowadzony. Wprowadzenie w punkcie trzy b projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na naruszenie praworządności i bezczynności prezydenta miasta Przemyśla, projekt dwieście trzydzieści sześć przez dwa tysiące dziewiętnaście. Będzie głosowanie. Zarządzam głosowanie. Dziękuję. siedemnastu radnych za. Został wprowadzony projekt. Przystępujemy do punktu następnego, a mianowicie podjęciu uchwały w sprawie zawarcia porozumienia dotyczącego współdziałania gmin w kwestii wyznaczenia aglomeracji Przemyśl, projekt numer dwieście czterdzieści przez dwa tysiące dziewiętnaście. Proszę wnioskodawcę o przedstawienie projektu.
Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Wysocy, Wysoka Rado. Uchwała, którą teraz będziemy procedować, ma za zadanie, za, mamy zawrzeć porozumienie między Gminą Miejską Przemyśl jako gminą wiodącą aglomerację, Gminą Wiejską Przemyśl i Gminą Krasiczyn w celu zmiany aglomeracji, która została utworzona trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku. Wójt gminy Przemyśl zwrócił się do nas z prośbą o zmianę granic i w ten sposób, że wyłączamy z aglomeracji pięć sołectw w celu poprawienia wskaźników. Ma to związek z tym, że i gmina wiejska Przemyśl, i miasto Przemyśl oraz Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji będzie mogło pozyskiwać fundusze na, na budowę sieci kanalizacyjnej. Wobec tego proszę o podjęcie takiej uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa... A jeszcze opinia komisji, przepraszam. Opinia Komisji Gospodarki Miejskiej i Budżetu i Finansów.
Gospodarki Miejskiej zaopiniowała projekt pozytywnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan Przewodniczący.
Komisja Budżetu i Finansów projekt numer dwieście czterdzieści przez dwa tysiące dziewiętnaście zaopiniowała pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. siedemnastu radnych za, sześciu obecnych, więc projekt został przyjęty. Przystępujemy do punktu następnego, a mianowicie podjęciu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie określenia sumy, do której prezydent miasta Przemyśla może samodzielnie zaciągnąć zobowiązanie. Projekt numer dwieście czterdzieści jeden. Proszę wnioskodawcę o przedstawienie projektu.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Prezydencie, proszę o pozytywne wyrażenie woli pod projektem numer dwieście czterdzieści jeden zmieniającym uchwałę w sprawie określania sumy, do której prezydent miasta Przemyśla może samodzielnie zaciągać zobowiązania. Kwota, którą chcemy zwiększyć, to pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych. Udzielone upoważnienie pozwoli na zawarcie umowy na wykonanie usługi zapewnienia ciągłości opieki autorskiej w zakresie użytkowania systemu elektronicznego obiegu dokumentów w Urzędzie Miejskim w roku dwa tysiące dwudziestym. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę o opinię Gospodarki Miejskiej, opinię budżet, budżetu i finansów. Tylko, a nie to, tylko Komisja Budżetu i Finansów.
Komisja Budżetu i Finansów projekt numer dwieście czterdzieści jeden przez dwa tysiące dziewiętnaście zaopiniowała pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Komisja Gospodarki Miejskiej projekt dwieście czterdzieści jeden zaopiniowała pozytywnie.
Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Dobrze, pan, Daniel, pan radny się wstrzymał. szesnastu, szesnastu radnych za, jedna osoba się wstrzymała. Projekt został przyjęty. Proszę Państwa, projekt następny punkt to podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia petycji dotyczącej odebrania tytułu honorowego obywatela miasta Przemyśla, projekt dwieście przez dwa tysiące dziewiętnaście. Mówiliśmy, jest to konieczność, żeby ten zostały zachowane po prostu daty, dlatego też bardzo Państwa proszę o podjęcie tej uchwały. Czy ktoś z Państwa zabierze głos w dyskusji? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Bardzo proszę o, o głosowanie. Dziękuję. siedemnastu radnych za. Przystępujemy do punktu trzy b. Podjęcie uchwały, uchwała została podjęta. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na naruszenie praworządności i bezczynności prezydenta miasta Przemyśla. Projekt numer dwieście trzydzieści sześć przez dwa tysiące dziewiętnaście. Ta sama historia. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. siedemnastu radnych za. Uchwała została podjęta. Pan, na prośbę pana, na wniosek pana prezydenta chciałam państwa poinformować, że trzydziestego o godzinie siedemnastej odbędzie się kolejne posiedzenie, dwudziesta pierwsza sesja Rady Miejskiej. Pan prezydent, na prośbę pana prezydenta. To jest środa po października. Proszę bardzo, jest pan prezydent, bardzo proszę. Może proszę się zgłosić do, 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 do dyskusji, bo nie słychać. Nadzwyczajnie.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Przepraszam.
Mam pytanie, czy ta sesja mogłaby być zwołana w czwartek, dlatego że przyjeżdżają, przyjeżdżamy na wszystkich na Święta Zmarłych na pierwszego listopada i będziemy w większości w czwartek dostępni, a wiemy, że są osoby, które dojeżdżają do pracy i myślę, że, on, że te osoby w czwartek przyjadą i, i będą, a w środę myślę, że będą trudności z kworum.
Może pan prezydent, bardzo proszę.
Ja powiem tak, dla mnie to naprawdę nie ma znaczenia. Jedyne co to musimy, jedyne co musimy zrobić, bo tutaj też padło pytanie, to do końca października podjąć uchwałę o zmianie aglomeracji. To, o co w zasadzie występował wójt gminy wiejskiej, pan, pan Andrzej Huk. Problemy są z, z jednym z doradców, który, je, który jest po stronie gminy, to znaczy ten człowiek się trochę opóźnił z pracą i stąd ten też taki ekstraordynaryjny tryb, ale pytanie bardziej do Państwa radnych, kiedy Państwu pasuje, bo z, z naszego, znaczy z mojego punktu widzenia nie ma znaczenia, czy to jest środa, czy czwartek. Chodzi, chodzi tylko o to, żeby było, było kworum do tego, żeby można było to przegłosować i, i, i sprawa jest jak najbardziej otwarta, także mo, może...
Proszę Państwa, musimy podjąć decyzję, czwar-, środa czy czwartek, bo jest to bardzo istotne. Kto, proszę bardzo, kto jest za czwartkiem, proszę, niech podniesie rękę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. Kto jest?
Pytanie, czy jesteśmy w stanie kworum.
Tak. Dziesięć osób podniosło. A w środę?
Szano, ja, ja powiem tak tutaj, jeżeli chodzi o to, co, co pan Robert, pan radny Robert Bal powiedział, faktycznie ten czwartek z punktu widzenia jakby procedowania byłby trochę wygodniejszy i dla mnie, i dla, dla wójta, dlatego że my jutro jedziemy z tym wnioskiem do R D O S U. To jest jakby, jeżeli jutro coś nam się pośliźnie, to na środę nie mamy gotowego projektu uchwały. I, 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 i stąd padł... Tak, tak, zdecydowanie.
Proszę Państwa, w takim razie decydujemy. Czwartek, godzina siedemnasta. Ja jeszcze mam taką ogromną prośbę. Dwa stowarzyszenia zwróciły się do Państwa radnych z prośbą o wsparcie paczek mikołajowych. To jest to stowarzysz-, są listy imienne wy-, wy-, wyłożone. Bardzo Państwa radnych proszę o, o po prostu o dobre serce i wsparcie tych, bo są to paczki dla mikołajowe dla dzieci, z, które rodzi, z rodzin polskich na Ukrainie. Proszę bardzo. Jest to jest trzecia lista, tak, dotycząca tablicy Kamienia Pamięci przy szkole numer jedenaście. Ewentualnie bardzo proszę Państwa również o wsparcie. I jeszcze jedna, i jeszcze jedna historia, proszę Państwa, a mianowicie sesja, główna sesja w listopadzie odbędzie się dwudziestego piątego listopada. dwudziestego piątego listopada, to jest czwar-, czwarty poniedziałek, jest zmiana terminu. Proszę zapamiętać. Dziękuję bardzo. Porządek obrad został wyczerpany. Zamykam posiedzenie dwudziestej sesji Rady Miejskiej ósmej kadencji w Przemyślu.